Kolejny przedwyborczy akcent w lubuskiej kampanii Prawa i Sprawiedliwości. Do Lubuskiego przyjechała tak zwana cysterna wstydu rządów P O P S L. Na miejscu był Janusz Życzkowski. Januszu, jak wyglądała ta akcja?
No, politycy rządzącej partii przypominają grzechy poprzedników i straty, jakie poniósł budżet państwa z tytułu działalności mafii paliwowych. Spotkanie z dziennikarzami i działaczami PiS zorganizowano przy trasie S trzy na jednym z mopów. Konferencję prasową rozpoczął Marek Ast, który wyliczał straty związane z nieudolnością w ściąganiu paliwowych przestępców.
Dziennie państwo polskie traciło około dwudziestu trzech milionów złotych. To w skali ośmiu lat dawało olbrzymią kwotę rzędu oś-, osie-, ponad osiemdziesięciu miliardów. Za tę kwotę naprawdę można było zrealizować te programy, które my od czterech lat dopiero wdrażamy, no takie jak pięćset plus, takie jak wypłata trzynastej emerytury, ale też wiele inwestycji, chociażby drogowych.
Wojewoda Władysław Dajczak wyliczał z kolei, na co w Lubuskiem można było przeznaczyć środki, które wyparowały z polskiego budżetu.
No to tak dla zobrazowania chociażby przez trzy i pół roku pozyskaliśmy dwadzieścia dziewięć milionów złotych na tworzenie miejsc opieki dla dzieci do lat trzech, dla tak zwane żłobki, bardzo oczekiwane przez rodziców. I te tysiąc dwieście miejsc, które utworzyliśmy, to dwadzieścia dziewięć milionów złotych, czyli tutaj jakbyśmy przez parę dni te pieniądze mieli, to byśmy utworzyli pięć sześć tysięcy miejsc, tyle ile jest oczekiwanych w województwie lubuskim.
Wystąpieniom polityków PiS przy cysternie wstydu przyglądali się również podróżni. Niektórzy z nich podchodzili bliżej i robili sobie zdjęcia przy cysternie. Robiliście Państwo sobie zdjęcie tutaj przy cysternie.
Tak, tak, tak.
Dlaczego?
No dlatego, no bo no faktycznie wstyd. <laughs> Dla P O.
Tyle pieniędzy uciekło z budżetu.
No to co się słyszy, tak, no ja tam jestem zwykłym takim, wie pan, no <laughs> człowieczkiem, ale no widzę, co się dzieje, no. No jestem, jestem na emeryturze, za Platformy dostałem dokładnie dwa pięćdziesiąt podwyżki, no tu dostałem dużo, dużo więcej i trzynastką.
Te, te cyfry robią wrażenie.
Mi się wydaje, no, że jest ku dobremu.
Jak rozumiem, pani zdjęcie sobie robiła tutaj przy cysternie.
Tak. <laughs>
Dlaczego tak chciała pani mieć zdjęcie przy tej cysternie?
No chciałam, no chciałam, niech się też rodzina dowie, <laughs> żeby nie głosowali na nich po prostu.
Po zakończeniu politycznego happeningu cysterna ruszyła w dalszą drogę, wzbudzając zainteresowanie kierujących na trasie S trzy.
Dziękuję, to był Janusz Życzkowski, a my do tego tematu będziemy jeszcze wracać.
Radio Zachód.